Każde ludzkie działanie ma swój własny cel. Jaki jest zatem cel chodzenia do kościoła? Jaki jest cel naszej wiary? Osiągając cel wiary, zbawienie dusz. Biblia mówi, że celem naszej wiary jest zbawienie naszych dusz. Nasze dusze będą zagrożone śmiercią w piekle z powodu naszych grzechów, jeśli nie będziemy zbawieni. Zbawienie naszych dusz oznacza uwolnienie od wiecznej śmierci i męki w piekle oraz otrzymanie życia wiecznego. Byliśmy skazani na wieczne męki w piekle, ale Bóg obiecał nam życie wieczne. A obietnica, którą sam nam dał, to żywot wieczny. Dlatego możemy powiedzieć, że celem naszej wiary jest życie wieczne. Co więc Jezus, nasz Zbawiciel, powiedział nam po to, abyśmy mieli życie wieczne? Na to rzekł im Jezus: zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, jeśli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego i pili krwi Jego, nie będziecie mieli żywota w sobie. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ten ma żywot wieczny, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Musimy spożywać ciało Jezusa i pić Jego krew, aby mieć życie wieczne. Jak więc możemy spożywać ciało Jezusa i pić Jego krew? Wziął chleb i pobłogosławił. To chleb paschalny jest ciało moje. Albowiem to wino paschalne jest krew moja nowego przymierza, która się za wielu wylewa na odpuszczenie grzechów. Jezus nazwał chleb paschalny swoim ciałem, a wino paschalne swoją krwią. Ci, którzy obchodzą Paschę Nowego Przymierza, mają życie wieczne, ponieważ są tymi, którzy jedzą ciało Jezusa i piją Jego krew. Dlatego świętujmy Paschę, tak jak Jezus i Jego uczniowie, abyśmy mogli mieć życie wieczne, cel naszej wiary i wejść do Królestwa Niebios.